Cześć, witajcie, z tej strony MafiaSolec, a to już kolejny odcinek z Work in Progress. Jak wiecie, no dość duża przerwa, ale nie pytajcie czemu, wiecie, szkoła. Ale też yy, chciałem sobie posiedzieć troszkę nad mapką, nie miałem ochoty jakoś nic nagrywać. Zaraz pokażę wam, bo efekt jest naprawdę, naprawdę godny uwagi. Siedzę nad tą mapką praktycznie codziennie po kilka godzin. Niby jest Polska, tak, ale jest naprawdę super dopracowana. Zdecydowałem się, że to jednak nie będzie Boluśowo V dwa, bo to zbyt bardzo się to zmieniło. Ale zaraz wam to wszystko bardzo ładnie pokażę. Tak jak mówiłem, większość budynków albo pozmieniałem tekstury, albo właśnie dałem nową zabudowę, ale później, gdy już pomyślałem, że to będzie nowe Boluśowo, to już pomyślałem, że tylko najlepsze budynki zostaną, a wymienimy resztę na nowe. Yy, te, te, te wrota są zaprogramowane, więc się otwierają, są mojego autorstwa. Tam, na tamtym gospie są inne tekstury wrót, także zaraz wszystko ładnie wam pokażę. No tutaj wszystko wam w grze bardziej, tam gdzie będzie zboże, wszystko. Tutaj będzie obornik brany jakże z jednej farmy, także i z drugiej. Myślę, że nawet fajny sposób. Krówki też będą na jednej i na drugim gospodarstwie. Tutaj macie silosy bardzo ładne. Tekstury, po prostu tekstury tutaj rozwalają mi system. Tak wszystko ładnie kolorystycznie się zgrało. Zrobiłem tutaj, ta trawa jest też właśnie mojego autorstwa. Pasuje właśnie do tej małej, więc to się wszystko ładnie zlewa. Pola są nieduże, jak sami widzicie. No, nad ogrodzeniem tutaj terenu i wszystkiego strasznie dużo zeszło mi czasu, ale myślę, że wam się to spodoba. Zawsze jakoś próbowałem jakąś ścianą odgrodzić czy czymś. Nieładnie to wyglądało. Teraz myślę, że to będzie takie nowe ogradzanie map, bynajmniej u mnie. Dość fajnie to wygląda. Mm, mapka, jak widzicie, no płynnie chodzi. W grze tak samo, bynajmniej u mnie. Miejmy nadzieję, że po końcowym nie będzie lagować. Na pewno się jeszcze odchudzi o wiele, wiele bardziej. O, tutaj macie tą kolejną gospodarkę. Tutaj jest na miejscu tej oryginalnej, która była na Boluśowej V jeden. Może coś tu jeszcze trochę pozmieniam, nie wiem, coś, coś z drzewami bym zaplanował jakoś inaczej. Tak to ogólnie to ślicznie wygląda. O, jak widzicie, to jakieś duperele. Tutaj ładny stóg mamy. Tutaj kolejny silos. Na każdej farmie właśnie będzie silos do kiszonki. Droga tu też jest mojego autorstwa. Nawet wszystko, znaczy patrzcie, no tutaj większość i płoty. Starałem się, żeby było to coś innego. Jak tak, to brałem stare i teksturowałem na swoje. To gospodarstwo też dość fajnie mi wyszło. Ono było na oryginalnej, ale pozmieniałem tutaj teksturki. O, tu jak widzicie mamy kolejne gospo. Droga bardzo ładnie się wkomponowała. Nie? Po, no powiedz, że nie, to zobaczysz.
Tutaj macie. Opony będzie można przewozić. Już mam pewien pomysł, nawet fajny, jak to będzie się układać. Tutaj mamy szklarnię, no szklarnię, folię. Tutaj, no pola, pola są dość kształtne. Nie chciałem, żeby były jakieś tam kwadratowe, tak? Chciałem, żeby to trochę, wiadomo, tam większość jest. Ale, ale myślę, że nie będzie się to nudzić. Jak widzicie, nowy znak zmieniłem. Tamten naprawdę jednak był biały. Bynajmniej u mnie na komputerze nie, nie wiem, jakoś musiał sobie pobierać tekstury, jakieś dojście tekstur musiał mieć inne. Mamy też las. Fajna dróżka. Troszkę mi zeszło z zrobieniem tej drogi, żeby wyszło ładnie, ale tutaj mamy, o, jak widzicie, lasek. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak piaszczyste ziemie i takie bardziej urodzajne. Muszę nad takim czymś pomyśleć. Ale to by było tylko jednorazowe, wiadomo, jak wejście na mapę i jedno cięcie, a później przy siebie to już, już by było normalnie. Tutaj by tak to zrobiło się jakieś takie piachy i wiadomo, jakieś place w zbożu czy coś takiego. Myślę, że to fajnie by wyglądało. Tutaj mamy rzepaczek. Tekstury, nie no, tekstury naprawdę są śliczne. O, tutaj mamy jakieś trochę wody dla urozmaicenia terenu. Tutaj właśnie łąki są fajnie porobione. Tutaj praktycznie jest jedna łąka jest przedzielona takim rowem. Kolejna jest w ogóle też przedzielona na kilka części. O, jak widzicie, fajne ukształtowanie terenu jest. No, te pola są dość, tak jak mówiłem, kształtne. O, tu, tutaj są dwa zakończenia. Jest zakończenie leśne pola. Tak jak widzicie tutaj właśnie. I jest zakończenie takie dość krzaczaste, drzewiaste. Bardzo ładnie to wygląda. Przynajmniej pod względem kolorystycznym. O, jest właśnie pełno takich, nie wiem jak to się mówi, zagajników. Gdzie tam wszystkiego jest nawalone. O, tu widzicie kolejne fajne pola. Bo jeszcze muszę pododawać błoto, pomyśleć, może jeszcze jakoś je zrobię. O, zobaczcie, jak tu ślicznie droga wygląda. Hmm, tutaj jeszcze, o, zaraz sobie dokończymy. Co tu za drzewko mogę wziąć? Tego drzewka nie ma. Jak widzicie, zrobiłem drzewa, wszystkie o tej samej kolorystyce, tylko o różnych kształtach. O. Jest, moim zdaniem super to wygląda. Zawsze jakoś tak chciałem, żeby to zlewało się wszystko ładnie. Na zdjęciach w grze maszyn naprawdę wygląda to kozacko. Dobra, to nie może być. Stawimy sobie drzewko. Mopka jest już pod końcem prac. Zostało mi naprawdę niewiele. Poustawiać tigery. Podokańczać jakieś takie duperele jeszcze. Pownosić na mapę coś nowego może jeszcze poszukam w necie.
Yy, I powiem wam, że no będę bra- zabierał się za testy. Od razu mniej więcej też mam trochę maszyn z trzynastki poprzerabianych. Niestety nie są one na skrypcie jakimś tam wspaniałym. I... Ale chcę, żeby po prostu był jakiś coś, coś nowego, tak? Ja tam lubię na przykład, nawet można i bez skryptu sobie fajnie pograć, ale ważne, że są jakieś fajne maszynki. Ja takie znalazłem w trzynastce. Dobra, tutaj mamy, o, kolejny zagajniczek ładny. Nie wiem czemu, ale to pole mi się bardzo podoba. To, ale to dobra, nie lećmy od dupy strony, lecimy tędy. To polećmy sobie. Tutaj mamy kolejne pole kukurydzy, a tutaj właśnie jest... To jak będziemy ciąć tą trawę, to wiadomo, droga się zasypie, tak? Ale to ona później jak zbierzemy, to ładnie powróci do... O, tutaj właśnie zobaczcie, jak mamy ślicznie zrobione. To jest jedna łąka praktycznie. No nie no, oddzielając to, no to mamy na trzy kawałki, tak? A jak ktoś jak będzie chciał, to i sobie przez rów przejedzie. Myślę, że to dość fajnie. Nie widziałem jeszcze w L S-ie, żeby ktoś takie coś ten... U nas dość, dość tak, jeżeli jedziemy w teren, jest kilka takich łąk, naprawdę, i fajnie to wygląda, powiem wam. On tu mamy kolejne, też kształtne pole, kolejny zagajniczek. O, tę stronę zaraz będę musiał dokończyć. Tutaj już byliśmy, no i tutaj jest to ostatnie pole. Miałem teksturki, łapka za to. O, tutaj mamy końcówkę, kolejne takie leśne. Leśna droga, o, tutaj wywijasek. Tutaj jeszcze muszę podokańczać jakieś duperele pododawać. Tutaj mam ostatnie pole, chyba najbardziej kształtne, nie wiem. Ze wszystkich, a może i nawet nie. Tutaj mamy, o, trochę trzeba będzie się pobawić, tak? Nie ma, że puścimy sobie autopilota i jazda. Na pewno tacy się znajdą, ale chciałem, żeby tego oduczyć. Dobra, podokończamy sobie tą stronę. Aha, czyli tutaj muszę tylko kwiatki sobie poposadzić. Co jeśli chodzi o nowoczesną wieś? Nowoczesna wieś, nie tykałem jej o to do tamtej pory, na której nagrałem ostatni odcinek siewu wtedy takiego i mniej, mniej, mniejszej takiej prezentacji. No ja nadal czekam na Gospel Goldfoxa, niby coś widziałem, pisał na fanpage'u, że żyje i że w tym tygodniu pokażę to, że żyje. Czyli no miejmy nadzieję, liczę na Gospę. Jak nie, no to wyjdzie jak, jakoś niedługo, no bo naprawdę zostało mu praktycznie nic tam do zrobienia, zostało mu teraz konwertowanie, bo chyba teksturki już wszystko ładnie jest nałożone, wypalone. No i miejmy nadzieję, że to jakoś wyjdzie, bo chciałbym i też tamtą mapkę skończyć. Ale no nie martwcie się, wyjdzie Polska, wyjdzie i też taka większa. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Myślę, że to jak na razie ta będzie najlepszą polską mapą do farminga. Postaram się ją przełożyć też do trzynastki, ponieważ chciałbym nagrać serię z trzynastki, bo tam jest pełno polskich modów. A jak tu by były takie piękne polskie mody i taka super mapka. Oj, uwierzcie, seria zajebista by wyszła. Dobra. Nie powiem, ja tam lubię się bawić w takie duperele właśnie. Ale później efekt jest super. Bynajmniej moim zdaniem, nie wiem jak wy uważacie. Adasiowi się tam to podoba. Już czuję, że kolejna seria będzie murowana. Dobra. Tutaj przy leśnym nie będziemy ciągnąć żadnych takich dupereli. Weźmiemy sobie jeszcze takie krzaczki, posadzimy. Oj, jak wiecie, już końcówka roku. Teraz myślę, że troszkę więcej już posiedzę. Operację już, już wiem kiedy mam, bo mam dwudziestego drugiego czerwca, także niedługo. Będę siedział bardziej w domu, muszę na siebie uważać, bo tyle mam przeciwwskazań do robienia czegokolwiek przed operacją, to jest głowa mała. Więc będę raczej siedział i no life na komputerze. Nie ruszał się z domu, żeby nie zachorować, ani nic mi się nie stało. Po prostu mam dwa tygodnie kwarantanny przed samą operacją, można to tak powiedzieć. To jest masakra jakaś, ale no jak czekałem półtora roku na to, to już te dwa tygodnie mi nic się nie stanie. Tutaj nie mamy nic posadzone. O. O, dobra, bardziej mi chodzi o, o ten kwiatek. O, może być i ten. Ten nieładnie się wpasował. O, te mogą być. O, ten też może być. Także no, myślę, że trochę dla was narobię. Patrzyłem już coś o konwertowaniu właśnie modów, ale to bardziej na swoje potrzeby. Będę tak konwertował bez skryptów, chyba że ktoś miły, który, ktoś, kto mnie ogląda, potrafi to robić, niech się zgłosi do mnie. Najlepiej na Facebooku, na MafiaSolec napiszę, bo tutaj jakoś nie, nie czytam poczty, albo w komentarzach jak da znać, gdzie napiszę. Yy, czekajcie, Nadel chyba to było. O, tak. Widzicie, schodzi z tym czasu, nie? I tak całą mapkę przerobić, najbardziej schodziło nad tym właśnie tutaj, nad zakończeniami o tej mapki. Wiadomo, poustawianie tych drzewek, pierdółek, wszystkich tak. Dobra, tutaj jeszcze trochę zrobimy. Chciałem wam mniej więcej pokazać, jakoś też nie, jakoś nie bardzo chciało mi się to nagrywać, dzisiaj nie poszedłem do szkoły. Mówię, a dobra, pięć minut poświęcę, akurat będzie mi się wrzucał filmik, a ja sobie będę robił dalej, tak? I wy sobie zobaczycie mniej więcej, co was już czeka.
Dobra. Ma ktoś jakieś fajne polskie mody? Piszcie, naprawdę. Ma ktoś niewydane, to jakoś się może dogadamy. Chciałbym je tylko dla siebie, żeby nagrywać sobie, bo raczej to będzie seria z singla, bo najlepiej mi się tak gra. Może od czasu do czasu zobaczę, może jak z Adaśkiem, bo Adaś tak bardziej na polskich mapach, chłopaki tam Brączek z Mikim nie wiem, ale też Mikiemu się bardzo spodobało i będzie chciał nagrać z tego serię, także bynajmniej z naszego teamu ze trzy serie z tego się pojawią. Nie wiem jak Brączek, Brączkowi na pewno też, bo cały czas nagrywałem tylko duże maszyny. Także myślę, że macie na co liczyć, na co będzie nagrywane. O, tutaj sobie strzelimy jeszcze troszeczkę. O, tu nie będzie ładnie, bo nie widać. No naprawdę, krzaki, tekstury, zobaczcie, jak to wszystko się pięknie zlewa. I to mi się właśnie podoba. Dążyłem do tego i dość dużo czasu szukałem po internecie, aż wreszcie wszystko poznajdowałem. Zeszło z tym czasu, naprawdę, nie ukrywam. Ale fajnie to wygląda. Morda mi się cieszy, bo chyba jak na razie to będzie moja najlepsza mapa. I myślę, że sobie na niej najwięcej pogram. No liczę na tą nowoczesną jeszcze, kurde no. Tam dawno nie byłem, ale wiecie co? Nie wiem, czy nie zrobię jej na podstawie tej. Poprzekładam teksturki właśnie z tej mapy. Bo tamta jakby się tak jeszcze kolorystycznie fajnie zlała, jak będzie to gospodarstwo od Goldfoxa, wszystko. Nie, to już będzie mega, mega. Dobra, co ja wam tu jeszcze mogę pokazać? Wszystko praktycznie. Nie, nie będę już chyba więcej nagrywał takich, takich odcinków z Work in Progress z tej mapki, bo to już jest końcówka. Nagram już teraz wam coś w grze, na modzikach i jak będziemy testować mapkę. Także dzięki wielkie za uwagę. Do kolejnego odcineczka. Bądźcie aktywni na kanale, na Facebooku. Lajkujcie, Facebooka mam będziecie mieli niżej w opisie. Tam co, co jakiś czas pojawiają się jakieś zdjęcia, coś z mapy ten. Wszystko zobaczycie, jak to będzie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.